El Kapitan.
Hello.
Co powiesz, Gosiu?
Że to jest taras na siódmym piętrze.
Model. Co, Soniu?
Nic ci mądrego nie powiem.
Nie?
Bardzo ładnie, możesz tam pokamerować.
Zdjęcia są grane, dzień dobry.
Dzień dobry, to jakiś vlogasek powstaje. Ej, widzę siebie.
Tak. No.
Ale to jest czad.
Dzień dobry panu.
Już się rozbiegli.
Dzień dobry.
Hej.
Co powiesz, Pepa, fajnego?
Jeszcze nie mam nic fajnego do powiedzenia, bo to jest bardzo fajnie.
Jak ci się podoba widoczek?
Widoczek jest po prostu najlepszy. Czuję się trochę jak w Królu Lwie.
Co nie?
Naprawdę. Nie, nie myślałam, że będzie tak ładnie.
Maybe.
Sekcja rytmiczna pracuje. Słuchajcie,
Nuty!
Jak krzyczę ich własna liga, dobra?
Ja gotowa.
Ich własna liga! Schodami?
Jak tam Żanetka?
Tak, tak. A, spoko, super, super.
Jak nastroje?
Nastroje bardzo bojowe. Idziemy teraz na trening.
O, no i pięknie tam chodzimy.
Chodźcie schodami.
Pomachajcie!
Idą gwiazdy.
Polecam suszoną kukurydzę.
Gdańsk!
Pa. Co powiesz?
Zajebiście. Nie, mega fajnie. Bardzo się cieszę, że tu jestem. Takie mam podejście do tego i jestem wdzięczna. Podoba mi się tu.
Skończmy te męki.
Bardzo dobrze. Czekamy na pierwszy mecz, przynajmniej ja czekam, kiedy będę mogła kibicować.
A jak pogoda, Elu?
Pogoda y, dobra, nie ma słońca mocnego, ale jest tak duszno troszeczkę. No, najważniejsze, że nie pada i że dziewczyny nie będą się ślizgać po dywaniku.
Trochę jest tak, nie? Że jest ciężko złapać oddech jeszcze. Dokładnie.
To jest najważniejsze.
Jest idealnie na pierwszy dzień.
Tak jest.
Taką aklimatyzację, nie?
Taka aklimatyzacja, dokładnie.
Tak.
Dokładnie.
Jest super.
Czekaj.
Jak się czujesz?
Wcielenie Barry'ego.
Ale no szybko, no, no o której wtedy? No, a nie, no to tak pół przed dziewiątą. No, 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 bo te, te Olaf to.
<laughs>
No za blisko, nie? Nie podjedzie ten. Łap Garfielda!
Hit! Hit!
Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. A, przepraszam, bo... Pozdrawiamy!
Gdzie on jest?
Dobry, witamy.
Na balkonie stał.
Witamy, witamy.
A ja flagę jeszcze poprawiałem, bo się dołem zawinęła do góry. No nie ma jak zamocować, wiesz?
O!
Takie grube pręty są, a te haczyki są takie małe.
Okej.
Trzeba były zaciski, opaski zaciskowe kupić.
Kawę koło naszych apartamentów i pan nas obsługujący powiedział, że to jest lodziarnia, gdzie przychodzi Robert Lewandowski, że tutaj, gdzie jak możecie zobaczyć, tam jest plaża, tam siedzi, nawet ma zdjęcie na Facebooku, że tam siedzi i że zawsze jak jest tam na plaży z córkami i z żoną, to przychodzi z powrotem tutaj kupić lody.
Polecamy. Dobre?
Ba- super kawa.
Potwierdzam.
Idziemy tam. Vamos!
Ale jaja, co? Macie trzy? Mam cztery.
Jak samopoczucie?
A może Lewandowski jutro przyjedzie?
No.
Po meczyku. Po meczyku.
Aha, okej. Okay. Rekin, to jest przeznaczenie.
Czy ona będzie dobra? Tak.
To jest przeznaczenie.
Chcesz taką? Polemki?
Bawisz Julka?
Fajnie.
Fajnie. Co tam pijesz dobrego?
Nie wiem, co powiedzieć. A kostkę lodu.
Kostkę lodu masz tam w środku?
Dwie.
O. Ale co, to takie kawowe jest? Czy co? Czy taki jogurcik?
Kawowe.
Kawowe. No ładnie. Będziesz biegać szybciej niż my chyba, co? Po tej kawie.
Co?
No nie, t-shirt nie ma.
Kolory? T-shirt.
Jaka jest nie. Historia z t-shirtem?
No żadna, w ogóle nie byłam nigdy w Maladze. Zuzia mi ją przywiozła. <laughs> Taka jest historia. Nie wiem, bo to Gaja wymyśliła. Po prostu jest nie, niemiła podobno.
Niemiła. Jestem niemiła, dlatego.
Nie znam historii. Yy... A Gaja mi tego nie wyjaśniła, powiedziała, że to nie o to chodzi w sumie.
Okay.
Trzeba było iść do niej na ten wywiad.
Iść do Gai się zapytać.
Dlaczego Malaga?
Bo nie, nie wiem. To jest niemiła.
<laughs> Jaka smutna.
Bo miała napisane Malaga i tak wyszło, ponieważ y, ciężko co chwilę mówić, że Oliwia jest niemiła, więc mówimy, że jest z Malagi.
No nie jest aż taka
Czy będzie dziara, jak wygramy to?
Ja też.
To ja stawiam.
Nie mam obowiązku. Ja mogę ten.
Dobra, jak, no, jak wygrać, to ja stawiam sobie wszystkie tatuaże.
Prosty wniosek.
Nie, serio.
Będzie dziara?
Stop! Jest nagrane.
Tak.
Y, Mary Jane.
Jak, jak I W L wygra, to ja stawiam E, tak.
Pierwsze miejsce. Pierwsze miejsce.
Dla wszystkich tatuaże.
I dziaramy se I W L na dupie Bella Maria.
tak. Tak.
Kuchnia i przyjaciele i dupa.
Słyszeliście. Kasiu, czy jesteśmy na miejscu w końcu?
Jesteśmy na miejscu. Dzień dobry, witamy na ulicy Parkowej w Jelitkowie.
Jest klimacik?
Jest klimacik.
Jest. Dominika mówiła.
Kurcz nie za ciepło ci?
Nie, jest git. Tylko właśnie mogłam czapkę jakoś wziąć.
<laughs> A potem Oliwia jest miła.
Tak, Oliwia jest miła. Miły gest. E, nie nazywamy ją w dniu dzisiejszym Malaga.
E, tak, póki co.
Za pięć minut to się zmieni.
Bombę mam. Do Malaga. Siedzimy od Leszka. Jakie emocje w okularach? No, ładne stroje. W ogóle jakie my jesteśmy ładne wszystkie, no.
Jak się pan, jak ci się podoba trening?
Ciepło.
Ciepło? Ale jest fajnie?
Ale jest fajnie, no ja...
Jest fajnie. Jesteś dumna z tych ćwiczeń, które wymyśliłaś?
W ogóle one są super zajebiste, ja wymyślam na bieżąco, a to takie fajne.
Mądre, mądre.
Specjalnie tu przyszłaś, żeby mi królik pokicał?
Tak. <laughs> Tak, tak, jesteś taka słodka.
Albo przyrzucić tutaj, żeby uruchomić
Dawaj to
Szybsza! Super!
Trzy, cztery. Krótka!
Graj. Jest, jest, jest! To nie szybciej!
Bartek, ty mi kopiesz, jak ja jeszcze...
Jak się podoba trening, Panielu?
No, trening super, zaangażowanie, pasja, radość. Dobrze się zapowiada, prawda?
Prawda, potwierdzam, zgadza się.
Bardzo.
Będzie dobrze.
Dobry początek to podstawa.
Tak.
Tak jest. Oby nas pogoda nie pokonała.
A, mnie na pewno nie.
<laughs>
Czekam, aż doma będzie to oglądać
I <laughs> będzie montować to.
Gdzie jak, o, zrobię remix, nie wiem, wrzucę im. Zrobię remix, będzie pu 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 w połączeniu z pu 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 pu.
Chyba wejdziesz do
Polska, biało-czerwoni.
Co się stało?
Białych rzeczy mam tylko skarpetki i dwie koszulki.
Idziemy, wycieczka startu.
Ja powiedziałam, żeby mi iść. Właśnie nie chciałam o tym mówić.
Stresuje cię ten cały tutaj występ?
Cześć, z tej strony I W L T V, wszystko mamy wygrane, już wszystko zapłaciłam, sędziowie wszystko wiedzą. Skurcz ma hat-tricka w drugim meczu, bo w pierwszym byłoby, że za szybko. <laughs> E, e, Żyleta wywalczy cztery karne podczas jednej interwencji.
Podejrzane.
Wszystko jest zajebiście, wszystko buja. No to. Ona była kiedyś w motorze. Gdzie? W motorze Lublin. Dobra, nała.
A nie na wprost?
Ale my szliśmy prosto.
Prosto mamy!
Nie.
Nie wiadomo dokąd iść, niestety. I don't know.
No. Co robi Pepla? Dzisiaj dżingiel. Dawaj! Kurwa, jak takie flamingi się gadają. Bardzo ładne. Państwa, bitwa pod Grunwaldem koloryzowane. Team Tiaga tyle.
Kasia, patrz, patrz na mój trik.
Spróbuj. Ale co? Ale jak ty to miałeś?
No i tak.
Ale ja takie wielkie łapy jak ty.
No masz.
No nie mam! Zobacz.
Zobacz, widzisz? I zrób teraz tak. Brawo, Kasia!
Już jestem, nie musicie się martwić.
Moim zdaniem nadajemy się, możemy nagrywać.
Pozdrawiam mamę.
To jest takie Polska, przechodzę tu.
Wygramy jutro mecz!
They are represented by Pity from Last Jezus Gires,
Polska!
Miki from Gdańsk, welcome Poland. Ich własna liga.